Dzień dobry, cześć, witamy w 19. odcinku, który nagrywamy już tysięczny raz. Nie możemy się zebrać, wysłowić, u mnie jeszcze wierci sąsiad i tak dalej, więc w ogóle no dramat, ale mimo wszystko postaramy nagrać dla was ten odcinek. Kuba, oczywiście mamy 2020 rok, no i nie może nic się wszystko fajnie układać tak jak normalnie dotychczas. Jakoś tam się jakoś starało się to tam dotrzeć i wydarzyć i tak dalej, teraz tego nie ma. A w tym odcinku chcemy mówić o młodzieżowym słowie roku, którego w tym roku też nie będzie.
Dlaczego nie będzie?
No nie wiem, no stary, w ogóle Avanti jest jakieś, takie straszne, są jakieś oświadczenia. No już
Ale wprowadzając w temat, kto organizuje ten konkurs na młodzieżowe słowo roku?
no właśnie, bo może ktoś nie wiedzieć. Może ktoś nie wiedzieć, ten konkurs organizowany jest od 5 lat przez wydawnictwo naukowe PWN, no i pewnie w social mediach już od wielu lat możecie, znaczy od tych 5 lat możecie zauważyć, że co roku no, są jakieś takie informacje odnośnie, że nie wiem, że możemy zgłaszać takie młodzieżowe słowo roku, możemy na nie głosować, a później już one są już tak finalnie przez jury, jakąś komisję tam zgromadzoną, jakieś mądre głowy i tak dalej, one decydują o tym, jakie te słowa zostaną uznane za młodzieżowe słowa danego roku.
No właśnie.
No i też tak jak Kuba już wspominał w odcinku 19, chociaż tego nie słyszeliście, bo my już nagrywamy to chyba z 15 czy tam tysięczny raz. Kuba, powiedz, bo...
Tak, zawsze coś się nie udawało. No ale trudno.
Ale to powiedz o tych social mediach, bo to jest też ważne i może dlatego też kojarzycie takie słowa roku.
Aha. No w odcinku 19, <laughs> który nagrywaliśmy 15 razy, mówiłem o tym, że bardzo popularne jest właśnie używanie młodzieżowego słowa roku w mediach społecznościowych przez ludzi, którzy prowadzą te media społecznościowe dla różnych firm. Jest to tak zwany RTM i to taki w zasadzie najważniejszy w ciągu roku, dlatego że ma bardzo dużo klików, bardzo dużo jakichś reakcji i tak dalej, i tak dalej. No i tyle. <laughs>
Okej, dobra, ktoś nie będzie tam wiedział do końca, czaił i tak dalej, no to polecamy Google'a sobie wpisać i
Znaczy RTM to jest Real Time Marketing, czyli po prostu wykorzystywanie sytuacji, która się dzieje do tego, żeby zapostować na Facebooku, odnieść się do tej sytuacji nie tylko na Facebooku, ale ogólnie w mediach społecznościowych.
tak, możecie śledzić takie rzeczy na bieżąco w sieci. W każdym razie celem tego konkursu jest wyłonienie najbardziej popularnych wśród młodych ludzi słów, określeń lub wyrażeń w danym roku. No i w tym roku, bo ja ci o tym opowiadałem, mówię, hej Kuba, nagrajmy odcinek, będzie fajnie, bo w ogóle jest jakieś tam Avanti, jest oświadczenie. No w dobie 2020 roku spodziewałbym się, że Wydawnictwo wystosuje to oświadczenie na Instagramie, chociaż w sumie nie sprawdzałem, być może istnieje coś takiego. W każdym razie pojawiło się oświadczenie, ale dzisiaj, zanim zaczęliśmy nagrywać odcinek, widzę, że pomimo tego, że nie zostanie wskazane młodzieżowe słowo roku w 2020 roku, no to kapituła jednak zwraca uwagę na słowa, które gdzieś tam wyróżniły się w jakiś dany sposób. Ale Kuba, ja ci przeczytam to oświadczenie, bo to jest mega w ogóle <laughs> śmieszne i myślę, że się trochę możesz oczek puszcza jednak wydawnictwo w stronę niektórych osób.
Dawaj, dawaj.
Dobra.
Czytamy oświadczenie.
Czytamy oświadczenie, cytuję, żeby nie było. Mam nadzieję, że przeczytam dosłownie, a jeżeli nie, to sobie Jezus, znajdźcie to w internecie, nie ma problemu. Kapituła plebiscytu Młodzieżowe Słowo Roku postanowiła w roku 2020 nie wyłaniać zwycięskiego słowa. Konkurs, który przez lata był zabawą z językiem i służył refleksji nad nim, stał się w tym roku areną walki na słowa, a tego faktu nie możemy i nie chcemy akceptować. Najczęściej zgłaszane były słowa wulgarne, wyśmiewające konkretne osoby, poglądy, postawy lub płeć. I teraz Kuba. Na pierwszym miejscu znalazło się nazwisko polityka na S.
Haha.
Jacek Sasin, który przejechał 70 milionów na wybory, które się nie odbyły. Okej.
Ale to mogłeś zostawić taką nutkę niepewności. Ktoś mógł się, wiesz, nie domyślić tego od razu.
No to zawsze możesz to wyciąć, jeżeli chcesz zostawić tę nutkę.
Nie no, nie wytnę.
To przeczytam to jeszcze raz. Na pierwszym miejscu znalazło się nazwisko polityka na S oraz słowa od tego nazwiska utworzone. Na drugim miejscu jest nazwa stygmatyzująca popularne imię żeńskie, którego zwycięstwo wykluczyliśmy tydzień temu, a na trzecim miejscu jest czasownik pochodzący od nazwy instytucji organizującej plebiscyt.
Co ty gadasz? Ale nie, no to...
Bo ludzie, bo już było od PWN-a, czyli już było takie zgłaszane i tam było głosowanie, bo ja to śledziłem gdzieś na bieżąco, bo ludzie się burzyli, że tam wpisują tam Sasin, Sasin, coś tam, coś tam i tak dalej. No i później jakby zaczęli się buntować, bo to gdzieś tam zgodnie z regulaminem bodajże było w ogóle chyba kasowane i nie można było na to głosować, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny. No i ludzie zaczęli po prostu zgłaszać słowo od PWN-iać.
A to imię żeńskie, które zostało zestygmatyzowane?
No Julka teraz ponoć jest tym imieniem, które gdzieś tam symbolizuje taką jakby taką walkę, jakieś takie lewicowe poglądy i tak dalej.
Aha.
Więc teraz jest jakieś w ogóle gównoburza i tak, no bez sensu. Na trzecim miejscu jest czasownik pochodzący od nazwy instytucji organizującej plebiscyt, wyrażający sprzeciw uczestników wobec naszej decyzji. Na czwartym i piątym miejscu są hasła znane z ulicznych demonstracji zawierające słowa wulgarne na W oraz J. <laughs> Drugie hasło symbolizowane jest często przez 8 gwiazdek. W nawiasie dopisała komisja która wydała oświadczenie. Słowa, które znalazły się na 5 pierwszych miejscach, są sprzeczne z regulaminem plebiscytu, na mocy którego eliminuje się określenia wulgarne, obraźliwe, nawołujące do nietolerancji, odnoszące się do konkretnych osób, w tym nazwiska. Z tego powodu kapituła plebiscytu nie wskazała zwycięskiego słowa roku w 2020 roku i podpisani są tam członkowie jury. No nieźle, nie?
A twoim zdaniem to jest dobra decyzja? Czy to nie jest dobra decyzja?
Znaczy się powiem...
Bo jednak te słowa gdzieś tam się słyszało i mogły to być słowa roku, natomiast regulamin mógł mówić coś innego.
Tak. Znaczy,
A no z trzeciej strony, kurczę, no jakoś trzeba by było to... No wiesz, przede wszystkim miało to być zabawą, a jeżeli tutaj wchodzi już polityka i tak dalej, no to wydaje mi się, że to zabawą być przestaje. Takie jest moje zdanie.
też mi się tak wydaje, ale prawdopodobnie musimy chwileczkę poczekać, bo na ten moment właśnie sąsiad wierci. Nie wiem, czy to słyszysz jakoś mocno?
Nie, nie słyszę, możesz kontynuować.
Okej, dobra, no to trudno, no Jezu, tak bywa, w razie czego po prostu to jest jakiś efekt nałożony i nasz podcast jest super rozwinięty pod względem jakichś tam ścieżek dźwiękowych i tak dalej.
Tak, no w nawiązaniu do tej wiertarki jesteśmy nie do rozjebania jak ściana nośna.
Też.
<laughs>
<laughs> No właśnie, nic nam dzisiaj nie przeszkodzi nie wiem, żeby po prostu nagrać ten odcinek, bo już po prostu nie potrafimy się wysłowić. No dzisiaj nic nie idzie tak, jak byśmy chcieli, a mamy w planach dla was nagrać jeszcze jakieś inne rzeczy, więc trzymajcie kciuki.
A inne rzeczy są fajne, wierzcie no.
Tak, tak, ale Kuba, wracając do tego plebiscytu, też mi się tak wydaje, że mimo wszystko w pewnym momencie jest taka granica, w której osoby bądź instytucja organizująca dany konkurs, tak naprawdę który z roku na rok przynosił nam coraz więcej frajdy, no gdzieś tam w jakimś pewnym momencie ta granica musi zostać postawiona i wydaje mi się, że to jest dobre posunięcie, bo jakby... No może właśnie powinniśmy sobie dać spokój i nie wszędzie chcieć wrzucić kwestii związanych, nie wiem, z polityką, z obecną sytuacją na świecie i tak dalej. Myślę, że instytucja, wydawnictwo PWN, które organizuje ten plebiscyt, jakby ma na celu przede wszystkim jakby, nie wiem, analizować, bawić się troszeczkę tym młodzieżowym jakimś tam slangiem, słownictwem, określeniami, bo myślę, że dla pewnych osób, które po prostu zajmują się językiem, to jest bardzo ważne i oni jakby pewnie pod tym kątem jakoś analizują jakieś tam niestworzone swoje rzeczy, więc moim zdaniem bardzo dobrze, że taka granica została po prostu postawiona.
Tak, dokładnie. Nie jest to granica Stanów Zjednoczonych z Meksykiem. Dlatego <laughs> ta granica jest moim zdaniem też dobra. A słuchaj, czy możemy zrobić tak, że przeanalizujemy sobie, bo plebiscyt trwa od 5 lat. W tym roku się nie odbył.
Znaczy odbył się, bo w ogóle ja wiem, o co chodzi.
Jak wybory korespondencyjne. No pewnie.
Właśnie tak się trochę odbyły, ale trochę nie. Ale, bo ja wiem, o co ci chodzi, żeby jakby przeanalizować i powiedzieć te wszystkie słowa, które zostały wyłonione. Z tym, że...
Dokładnie tak chcę zrobić.
Ale okej, dobra, to zacznijmy od 2016 roku, bo w 2020, pomimo tego, że nie zostały wyłonione zwycięskie słowa, komisja mimo wszystko wskazała słowa, które były kreatywne ich zdaniem i się jakoś wyróżniły. W każdym razie, okej, zróbmy...
Ale to dojdziemy do tego, natomiast teraz 2016.
Dokładnie, zrobimy taką klamrę.
Okej.
2016 rok, kapituła konkursu wskazuje zawsze pierwsze, drugie i trzecie miejsce. Oczywiście w tych wszystkich jakichś tam ogłoszeniach i tak dalej możemy napotkać na większą liczbę słów i tak dalej. W każdym razie pierwsze miejsce w 2016 roku zajęło słowo sztos. W sumie do dzisiaj jeszcze gdzieś używane, okej.
Tak, używane, a poza tym blisko mojego miejsca zamieszkania jest taka burgerownia, co się nazywa Sztos Burger.
O proszę, widzisz.
To taka, no ale to myślę, że w tamtym czasie to słowo było używane dosyć często i wydaje mi się, że jest używane do dzisiaj. Także tak.
Tak, więc to jakby tak, a co najciekawsze, słowo sztos w 2017 roku, czyli rok później, zajęło drugie miejsce, więc drugie <laughs> słowo.
Mhm. Drugie słowo.
No ale tak naprawdę to było drugie słowo, bo pierwsze słowo było inne.
Dobra.
Dobra, <laughs> wracamy do 2016 roku. Drugie miejsce to jest słowo ogarnąć albo ogarniać się, bo tutaj mamy oczywiście dwie odmiany.
Tak, i to słowo stygmatyzuje trochę nas jako Polaków, dlatego że do dzisiaj to słowo jest używane przez każdego w każdej sytuacji i
A trzecie miejsce? Tak. I my się nie możemy nadal ogarnąć. <laughs>
nie możemy się ogarnąć i tak i ogarniamy zawsze i muszę się ogarnąć, muszę to ogarnąć i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Tak, więc jakby jak najbardziej bardzo spoko, bo też chcę, wymieniając te wszystkie słowa, chcę też zaznaczyć, że pojawiają się takie, które, no nie wiem, bo albo my jesteśmy za starzy, no ja po prostu jakoś tak nie korzystam mocno. W każdym razie w 2016 roku trzecie miejsce zajęły dwa słowa ex aequo i to było słowo beka i słowo masakra. Masakra okej, beka, no nie wiem, czy jakoś mocno korzystałem.
Ja korzystałem beka z typa. No.
<laughs> W sumie, dobra.
Ale beka, no.
Najlepsze jest to, że rok później, czyli w drugiej edycji w 2017 roku, na pierwszym miejscu słowo <laughs> Jak myślisz?
W 2017 na pierwszym miejscu jakie
No. Słowo. No trudno będzie ci to odgadnąć, bo to jest I. No. Na I.
A, to jest taki znaczek.
Znak. No XD po prostu.
XD.
XD. Pierwsze miejsce XD, no po prostu słowo roku XD zajęło pierwsze miejsce XD.
A słuchaj, bo ja miałem taką sytuację, bo ja XD bardzo często używam, ale używam go pisząc, a słyszałem taką rozmowę nastolatków w autobusie, ale nie, to było dosyć niedawno, że wiesz, on mu coś opowiadał, jakiś tam dowcip, tam załóżmy, że to była przychodzi baba do lekarza, a ten drugi koleś powiedział, nie napisał, powiedział XD.
Tak.
Tak wiesz.
No.
No.
<laughs> No to używane, nie wiem, zdarzyło mi się może to tak kilka razy w życiu jakby powiedzieć, reagując na coś. Myślę, że okej. No drugie miejsce już wiemy, no bo to jest sztos. O Jezu, nie znałem tego. Trzecie miejsce w 2017 roku, dwudzionek. To nie wiem, czy to...
A to, no to weekendzik.
No weekendzik też mi się tak wydaje.
Ale dwudzionek ja słyszałem już to, ale nie, takie w moim środowisku mam wrażenie, że dosyć niepopularne słowo.
Serio? Pierwszy raz w ogóle teraz widzę takie określenie.
Słyszałem może je kilka razy w życiu.
Mhm. Ja pierwszy raz w ogóle to widzę, nawet nie czytałem tego.
Mhm.
Nigdy, nie widziałem tego, po prostu pierwszy raz. Jestem zaskoczony, ale okej. Tak właśnie też mi się wydawało, że to chodzi o jakiś tam weekend. Dobra, lecimy z 2018. Oczywiście pierwsze miejsce to jest słowo dzban, które wywołało jakieś tam kontrowersje i tak dalej, ale myślę, że
Ale czemu kontrowersja?
w sensie było takie duże zaskoczenie, takie w sensie na zasadzie serio, dzban, pierwsze miejsce i tak dalej, ale wydaje mi się, że poprzez ten konkurs i to pierwsze miejsce właśnie to słowo zostało jeszcze częściej używane przez szersze gdzieś tam grono osób, a nie tylko młodzież.
No właśnie, to takie, wiesz, dziwne, bo nikt nie kojarzył tego słowa, a potem jak to słowo zostało wybrane, no to wtedy zaczęło być dopiero używane tak bardziej powszechnie.
Tak. Więc tym bardziej ten konkurs ma fajne takie jakby znaczenie i tym bardziej możemy go wykorzystywać do takich normalnych celów i tak dalej, ale to już wcześniej mówiliśmy.
Lecimy dalej, no.
Drugie i trzecie miejsce w 2018 roku jest mocno związane w ogóle z przestrzenią internetu i przede wszystkim gdzieś tam YouTube'a, bo drugie miejsce jest Masny i Masno, w sensie od Rafał się nazywa? Masny? Z Abstrachujów?
Nie, abstrahuję, no. Ale to myślisz, że od niego? Że to się stało masno, tak?
Tak, to było od niego. Mhm.
Okej.
Czekaj,
Bo ja znałem to słowo, że tak powiem, wcześniej.
Tak?
No, no. Coś jest masne, czyli takie pełne Albo jakieś tłuste i tak dalej.
W sumie może też tak być, a po prostu gdzieś tam później oczywiście Rafał Masny gdzieś tam zrobił po prostu XD i zaczął to wykorzystywać, ale <laughs> no jest popularny.
No. <laughs> Zrobił to XD. No, no, no.
Zrobił XD. A trzecie miejsce to jest Prestiż i Prestiżowy i tutaj myślę, że Lord Kruszwil niestety postać, którą kojarzę, mocno gdzieś wpłynęła na to, że jednak to słowo zyskało uznanie wśród głosujących osób i zajęło finalnie trzecie miejsce w plebiscycie.
Kruszwil. Tak, no, sprawiedliwie, tak mi się wydaje, że faktycznie to tak było. Ale teraz jak patrzę na te wszystkie słowa i tak jakby te sytuacje, w których one są używane i tak dalej, to faktycznie jest to młodzieżowe <laughs> słowo roku i ja trochę się z tym już nie utożsamiam. Tak mi się wydaje, że faktycznie to są młodzieżowe słowa i już w takim późniejszym życiu.
Mhm. No zaskakuje to nas, w sensie gdzieś tak słyszymy i to mamy takie, serio?
Tak.
Chociaż kiedyś sami mówiliśmy jakieś dziwne rzeczy i...
No i rodzice się zawsze pytali, co to znaczy, albo dziadkowie.
A pamiętasz takie zwroty? Bo ja teraz tak na szybko staram się przypomnieć i... Nie wiem, co takiego mówiliśmy.
No ja też nie pamiętam, ale
No to dajcie nam znać, co mówiliśmy, bo ja teraz nie jestem w stanie sobie przypomnieć.
no, też tak myślę.
Jezus. Serio. A było takich, sporo takich było zwrotów, że nie wiedzieli.
No na przykład seryjnie. Mówiłeś seryjnie?
No.
No, zamiast serio, a seryjnie produkowany, no to taki wiesz. I każdy myślał, że chodzi o to, że coś jest seryjnie produkowane, a ty mówiłeś po prostu na serio.
Mhm.
<laughs> Pozdrawiamy drugiego podcastera z kanału Serio Serio, <laughs> który nie nagrywa od 2 lat.
Okej. <laughs> Ale Jezu, nie, teraz mi to siedzi w głowie. Nie mogę sobie tego przypomnieć.
No to przypomnisz sobie albo nie przypomnisz.
Dobra, to będzie albo grupa, albo nie będzie na grupie. Pamiętajcie, że jesteśmy...
Albo rybka, albo pipka, no.
<laughs> Tak, dobra. 2019 rok to myślę, że to jest na tyle nieodległy jakiś mocno czas, że możesz pamiętać jakieś zwroty, czy nie?
Rok temu?
No.
Ja myślałem, że rok temu był ten dzban, a tak teraz nie wiem.
No nie, no tak szybko czas leci. Im starsi jesteśmy, tym szybciej leci.
A, wiem. Chodzi pewnie o jesieniarę?
No drugie miejsce miała Jesieniara, tak.
A pierwsze miejsce...
No od Billie Eilish takie słowo powstało, alternatywka.
Alternatywka.
Mhm.
Tak, no.
I trzecie miejsce, Jezus, nienawidzę tej piosenki. Eluwina. Trzecie miejsce słowo Eluwina, tak.
Eluwina. No to ten, jak on się nazywa? Kacper Błoński.
Być może?
Tak, i Fame MMA bił się z Marcinem Dubielem.
I tam to była ta sama gala, gdzie tam Najman oczywiście znowu coś zjechał.
Tak, i jakaś tam noga była złamana.
No Jezus, nie śledzę tego w ogóle.
Ja też nie śledzę, ale jakoś tam No gdzieś mi tam miga po prostu.
Nie wiem.
Czasem sobie coś tam podpatrzę.
Znaczy, no tak, no to jest tyle tego jest w sieci, że trudno tego jakby nie dostrzec. Ale Kuba, a propos jesieniary, wiesz, jaki jest męski odpowiednik tego słowa?
Jesieniarz?
Kasztan.
Kasztan.
<laughs> Albo pamiętasz taką bajeczkę? Kasztaniaki by się nazywały?
<laughs> Pamiętam, pamiętam.
Kasztaniaki, no to jesteś kasztanem, no.
Takie trochę XD.
Tak, no, okej. I 2020 konkurs nierozstrzygnięty, ale tak jak...
Muszę ci coś powiedzieć po odcinku, jak nagramy.
No dawaj. O, aha, czyli nie chcesz się podzielić.
Nie, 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 nie. A propos kasztana właśnie.
A, okej, <laughs> dobra. Dobra. I tak, oczywiście jest podsumowanie plebiscytu na Młodzieżowe Słowo Roku 2020 i tak jak już oczywiście, bo to już wiecie i z tytułu odcinka, i z naszego gadania już przez ten x minut XD, no dobra.
XD.
To jest i jedno, i wielkie XD, żeby nie potrafimy po prostu porządnie tego nagrać i tego dla was zrobić. I my teraz, patrz, jeszcze teraz pamiętam takie słowo, takie młodzieżowe mocno, teraz jesteśmy boomerami, bo tak używamy takich słów i chcemy być tacy fajni. No, dobra.
Okej, boomer, no dawaj. Dawaj to słowo.
Nie no i tak, za nami piąta edycja plebiscytu, która cieszyła się rekordowym zainteresowaniem. Zgadnij, ile zgłoszeń ten organizator dostał.
1500, 109. No.
Prawie tak, bo 194 tysiące.
Wow.
I wśród nich wiele ciekawych i słowotwórczo bardzo kreatywnych, takich jak atencjusz, czyli słowo wraca do łask, rzepiara, no bo wiesz, foty się w rzepie <laughs> robiło.
Tak, oczywiście. <laughs> No.
I stary, to jest jakieś, nie wiem, muszę wejść w definicję. Iś. Kojarzysz to? Iś.
Iś. No a jakbyś tak bez sprawdzania.
Iś, iś. Mi się kojarzy taki filmik był taki bokser, był taki chłopaczek tak robił tyś, tyś, <laughs> tyś, tyś. Kojarzysz to? Wrzucimy na grupę.
No to, a do krowy się tak mówi. Do krowy się mówi byś, byś.
Iś, iś.
No.
Mhm.
Jak się ją tam zagania.
Bo to jest wyraz dźwiękonaśladowczy, czyli słowo uniwersalne podkreślające wyrażane emocje, potwierdzające lub negujące w zależności od sytuacji. Bez sensu? To co ty mi powiesz? Coś miłego, ja powiem iś i no i mam w ciebie, stary, nic ci więcej nie powiem?
Yś, yś. A kiedyś było takie słowo i wiem, że go używali za czasów jeszcze naszych rodziców, jak byli młodzi, że się mówiło idzę, idzę. To chyba w tym samym idzę, idzę.
Idze, idze, no.
No, w różnych częściach Polski różnie się właśnie mówiło. I było idzę, idzę, to teraz jest iś, iś. Tak bym to zinterpretował.
Może?
No.
Okej. Ale ja też nie, w ogóle to się, ale iś, to będzie patrz, jak teraz zagrasz w państwa i w miasta i padnie litera Y, no to już masz stary iś.
Ale dziwne, nie słyszałem tego.
Tylko w sumie jak to, do jakiej kategorii to dać? Bez sensu.
<laughs> Miasto.
Bo <laughs> miasto. Nie, zawsze tam wiesz, wpisy...
No.
Bez sensu. Zawsze wpisywałem Yellowstone i wpisywałem Yeti jako zwierzę, ale to nigdy nikt mi później nie chciał tego zaliczyć. I entki to chyba są po śląsku, to są jakieś spodnie czy co? Nie wiem, bez sensu. Teraz ktoś mnie dojedzie. Oczywiście w plebiscycie, Kuba, nie zabrakło odniesień do obecnej sytuacji. Już nie mówimy tutaj o polityku na S i tej całej reszcie. Między innymi były one odpowiedzią na pandemię i towarzyszące jej zjawiska. I to słowa tutaj były takie jak koronaferie, no bo na początku wszyscy uczniowie elo, elo, mamy fajnie przerwę.
<laughs>
Covidiota i zdalka.
No, dobra, z dalka.
No zdalka, no teraz zdalka piękna rzecz. I w ogóle powstały do tych słów komentarze, jest całe podsumowanie, więc tutaj już nie chcę nikogo zagadywać mocniej odnośnie całego plebiscytu i tego, co tam się pojawiło. W każdym razie sjp.pwn.pl, tam sobie wszystko znajdziecie, to jest strona, na której macie te wszystkie oświadczenia, komunikaty i tak dalej.
A ja mam takie wyzwanie może.
Więc
Myślę, że możemy zgłosić słowo na 2021 rok i to będzie słowo chybanie.
chyba nie.
I wydaje mi się, że może to przejść. I liczymy na wasze głosy.
Ale to byłoby piękne.
To byłoby piękne.
Ej, to my faktycznie musimy to zgłosić. Będziemy was prosić, żebyście to na to głosowali i wtedy spośród tych prawie 200 tysięcy zgłoszeń nasze chyba nie przepadnie, ale jeżeli będziemy ładnie głosować i jury i kapituła całego plebiscytu uzna to słowo za stare, ale nowe, no to może wtedy po prostu moglibyśmy się oblać fejmem.
Tak.
A jak myślisz, który z nas by się bardziej nadał do Fame MMA? MMA.
Zależy, z kim mielibyśmy walczyć.
MMA. A czegoś tak sami ze sobą? <laughs> Ale to byłoby chore.
No.
Mam nadzieję, że nigdy nie dojdzie do takiej sytuacji. Zresztą chyba bym się nie zgodził.
Wiesz co, jakby ci tak pomachali takim kwitkiem z taką piękną kwotą.
Ale wiesz, co ja bym zrobił? Okej, przyjąłbym może, ale wiesz, co bym pierwsze co bym zrobił? Stary gong, masz takie pym, ja pierwsze co robię, kładę się i odklepuję i mam wyjebane, zabieram pieniądze i pokazuję im faki i się nie biję.
O, widzisz.
Tonks?
No to może byśmy tak... O, ja mam inny pomysł. Może byśmy zrobili tak?
Ale może z Najmanem dałoby radę.
Weźmiemy szachownicę i będziemy się napierdzielać w szachach.
Okej, właśnie Kuba mi przed odcinkiem opowiadał, że właśnie jest na etapie oglądania Gambitu Królowej. Bardzo polecam, bardzo, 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 więc super. No i tak żeśmy dotarli do tego końca i już mając gdzieś to całe wiercenie, te wszystkie jakieś niewypowiedziane dobrze słowa i tak dalej, złe sformułowania, no trudno. Myślę, że się już przyzwyczailiście, że to wcale nie jest takie idealne. W każdym razie z odcinka na odcinek.
Bo jesteśmy po prostu amatorskim podcastem. Nie nagrywamy w żadnym studiu, tylko przy biurku.
Tak. Ja nawet nie mam biurka, więc dostawiam 3 krzesła.
No ja nagrywam przy biurku, przy którym mam zdalki XD.
Tak, a ja nie mogę siedzieć przy stole, w którym mam zdalki, bo tam jest już słabszy internet, więc muszę być na kablu, a i tak mnie czasem ścina, więc po prostu ustawiam jakieś niestworzone konstrukcje tylko po to, żeby dla was nagrać odcinek i pochybać troszkę z Kubą.
No.
I w ten sposób kończymy 19. odcinek. Patrz stary, za tydzień będziemy mieć już 20. To my już nie jesteśmy tacy w kij dmuchaj początkujący podcast, to już trzeba coś reprezentować sobą.
No na razie reprezentujemy biedę jak Rychu Peja.
Okej.
Ale <laughs> no teraz jesteśmy, siedzę w swetrze i zaraz będę robił herbatę, więc jestem typowym kasztanem, tak? <laughs>
No okej, no tak no.
No.
To myślę, że też możemy zgłosić jako odpowiedź po prostu. To my musimy się jakoś mocniej zaangażować.
Ale dziwne, że kasztan, a nie na przykład jesieniarz.
No nie wiem, no to tak ja tego nigdzie tak jakoś mocno nie widziałem, tak mi się wydaje, że ten kasztan jest takim odpowiednikiem.
No może, nie wiem.
Byłoby trzeba poszperać w internecie, chociaż jesieniarz może też.
Jesieniarz, no.
No tak trochę, no kasztan to tak...
No może.
No może, no może, no chyba, no kto wie, kto widział, no nie wiadomo.
Dobrze, ale mamy dla was jeszcze wyzwanie. Nie wiem, czy się go podejmiecie. Stworzymy taki specjalny post u nas na fanpage'u, gdzie zapytamy was, jakie słowa byście wybrali do właśnie tego plebiscytu, który się nie odbył, jak wybory korespondencyjne. No i zrobimy głosowanie, zobaczymy jak to wyjdzie. Liczymy na was, dołączajcie do naszej grupy na Facebooku, Chybanie Grupa, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie dzwoneczki, żeby wam się pojawiały co poniedziałek rano nowe, świeże odcinki.
Tak.
No i co? No i
I jeszcze właśnie a propos tego YouTube'a, jeju, subskrybujcie i bo być może, nie chcemy zdradzić jeszcze do końca całej niespodzianki, być może na YouTubie będzie więcej do oglądania, w sensie już nie będzie tylko słuchanie, ale może będzie oglądanie, więc kto wie, kto wie.
to jest takie chybanie, więc pozdrawiamy, trzymajcie się.
Zapraszamy. Cieplutko, pa pa.